Przed nami Schindler w galerii MM Poznaniu. Idziemy na trzecie. A tu pisze rok produkcji 2013, a tu 12, nie wiem, co to jest, ale duży udźwig, mają 21 osób, słuchajcie.
Piętro trzecie.
Idziemy na poziom minus 3. Dalej zamykaj. No te drzwi mnie rozwalają przed nimi. Idziemy w dół. O, tu w ogóle nie ma drzwi w kabinowych tych tutaj. Tej ostatniej, czyli będą 3 windy, a nie 4. Któraś winda jest na minus 2, bo słyszałem przed chwilą. Także. A ta jakaś winda była popsuta ostatnio. Chyba ta druga. Nie pamiętam, ale zaraz coś zła winda, to super. Minus 3.
Poziom -3.
Dobra, to spuszczamy na trzecie. Czekamy na jakąś inną. Dalej. Zamykaj. Aha, bo tu są przywoływania. Dobra, no to czekamy. To jest na półpiętrze, to jest na minus 2. Także czekamy. O, to jest na 0. Chyba ta mi przyjedzie, ale jak nie ta, to druga. 0. Czyli... O, minus 3. Jedziemy na trzecią. Tu taka sama winda.
Poziom -1.
Jezus, jeszcze ktoś mi pisze na Messengerze, super.
Piętro trzecie.
Jedziemy w dół. Tam czekamy na trzeci dzień.
Dobra, musiałam internet wyłączyć, bo... No piszą mi na Messengerze, co ja mam zrobić. Zaś filmu nie mogę nagrać. Spokojnie. Jeszcze jak teraz mnie ktoś ściągnie, to się wścieknę, nie? Szczęścia.
Poziom -3.
No i zamykaj. Zamykaj, bo tam, za tamtą windą się nie mogę doczekać. Dalej. Szybko. No, już mi wjechałam na 0A. Ojene. Serio. Co tam teraz przywiało? Jeju, no ile ja mam czekać za tymi windami? 100 lat? Serio. No jeszcze ta pojechała sobie na drugie. Zaraz ta przyjedzie. Ta dziś znowu pojedzie. Jeju. Co to za windy montują? Nie. Nie lubię. Nie cierpię nawet. A, chyba ta przyjedzie. Ta stoi na trzecim, nie wiem. Nie chcę jakoś jechać. No, chyba ta już przyjedzie. Tam mówię, stoi na trzecim, no to dobrze. Mhm. I teraz jedziemy trzecią windą. No nareszcie. Jedziemy na trzecie. No i tu ta sama sytuacja, nie wiem co tu jest. Albo rok budowy 2013, albo 15, ja nie wiem. Znaczy 12 albo 13, ja nie wiem co tu jest. Pomieszane w tych windach.
Piętro trzecie.
Jedziemy na 0A. Czyli na pół piętra. Jedziemy w dół. Zobaczycie, że na pół piętrze będzie miał inny głos ten Schindler. Zaraz to zobaczycie. On to udowodnię.
Poziom 0A.
Dobra. No to dzięki za obejrzenie.